Wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Już wschodzi zorza poranna, zabrzmiało niebo weselem i ziemia śpiewa radośnie, a piekło jęczy w udręce, bo Król tak bardzo potężny zniweczył moce śmiertelne, podeptał władzę otchłani i więzy jeńców rozerwał. Gdy kamień w grobie go zamknął, a żołnierz czuwał u wejścia, jaśniejąc blaskiem i chwałą, opuścił mroki żałobne. Świetlisty anioł ogłasza, że Pan zmartwychwstał prawdziwie, zwyciężył płacz i cierpienie, pokruszył piekła kajdany. Ostań się, Jezu, dla duszy radością Paschy wieczystej i nas wskrzeszonych Twą mocą do swego przyłącz orszaku. Niech Ciebie, Panie promienny, powstały z martwych po męce i Twego Ojca i Ducha wysławia rzesza zbawionych. Amen. Chrystus zmartwychwstał i zajaśniał przed swoim ludem, który wybawił krwią swoją. Alleluja. Boże mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak ziemia zeschła, łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań. Bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus zmartwychwstał i zajaśniał przed swoim ludem, który wybawił krwią swoją. Alleluja. Nasz Zbawiciel powstał z grobu. Uczcijmy hymnem Pana i Boga naszego. Alleluja.
Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana aniołowie Pańscy, błogosławcie Pana niebiosa, błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne, błogosławcie Pana wszystkie potęgi, błogosławcie Pana słońce i księżycu, błogosławcie Pana gwiazdy na niebie, błogosławcie Pana deszcze i rosy, błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie, błogosławcie Pana ogniu i żarze, błogosławcie Pana upale i chłodzie, błogosławcie Pana rosy i szrony, błogosławcie Pana mrozy i zimna, błogosławcie Pana lody i śniegi, błogosławcie Pana dnie i noce, błogosławcie Pana światło i ciemności, błogosławcie Pana błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana, niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki, błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi, błogosławcie Pana źródła wodne, błogosławcie Pana morza i rzeki, błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia, błogosławcie Pana wszelkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody, błogosławcie Pana synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu, chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy, błogosławcie Pana słudzy pańscy, błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych, błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Nasz Zbawiciel powstał z grobu. Uczcijmy hymnem Pana i Boga naszego. Alleluja. Alleluja, Pan zmartwychwstał, jak zapowiedział. Alleluja. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok, to jest chwałą wszystkich świętych Jego.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Pan zmartwychwstał, jak zapowiedział. Alleluja. Bóg naszych ojców wskrzesił Jezusa, którego straciliście, zawiesiwszy na drzewie. Bóg wywyższył go na prawicę swoją jako władcę i zbawiciela, aby dać Izraelowi nawrócenie i odpuszczenie grzechów. Dajemy temu świadectwo my właśnie oraz Duch Święty, którego Bóg udzielił tym, którzy są Mu posłuszni. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź do nas, jesteśmy Tobie posłuszni. Przyjdź, Duchu Święty. Przez chwilę medytujmy to słowo. Oto dzień, który Pan uczynił, alleluja, alleluja. Radujmy się nim i weselmy, alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Oto dzień, który Pan uczynił, alleluja, alleluja. Już trzeci raz ukazał się uczniom od chwili swego zmartwychwstania, alleluja. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą z domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów, dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Już trzeci raz ukazał się uczniom od chwili swego zmartwychwstania. Alleluja.
Pokornie błagajmy Boga Ojca, który przez zmartwychwstanie Chrystusa dał nam nowe życie. Oświęć nas, Panie, światłością Chrystusa. Boże, Ty w swoich dziełach objawiłeś swe odwieczne zamiary. Powołałeś świat do istnienia i jesteś wierny przez wszystkie pokolenia. Wysłuchaj nas, Ojcze nieskończenie dobry. Oświeć nas, Panie, światłością Chrystusa. Oczyść nasze serca swoją prawdą i prowadź nas drogą świętości, abyśmy czynili to, co słuszne i Tobie miłe. Oświeć nas, Panie, światłością Chrystusa. Rozjaśnij nad nami swoje oblicze, abyśmy wolni od grzechów cieszyli się dobrami Twojego domu. Oświeć nas, Panie, światłością Chrystusa. Ty dałeś apostołom swój pokój. Obdarz pokojem nas i wszystkich ludzi na ziemi. Oświeć nas, Panie, światłością Chrystusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący wieczny Boże, Ty przez misterium paschalne pojednałeś ludzkość ze sobą i zawarłeś z nią nowe przymierze. Spraw, aby nasze uczynki zgadzały się z wyznawaną przez nas wiarą, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Teraz, Panie Jezu, przez chwilę chcemy się modlić za Kościół. Nasz pasterz odszedł w święta, w poniedziałek zmartwychwstania. Prosimy Cię, przygotuj kogoś, kto przeprowadzi Kościół przez te trudne czasy. Prosimy Cię, żeby prawdziwie to był Ojciec dla Kościoła. Prosimy Cię, przygotowuj teraz kardynałów do podjęcia tej ważnej decyzji. Prosimy Cię, żeby to nie była polityka, ale naprawdę otwarcie na Ducha Świętego. Prosimy Cię za Twój Kościół, Panie. Prosimy Cię. Oddajemy Ci Kościół Boży. Prosimy Cię o pasterza, o następcę świętego Piotra. Prosimy Cię. Przyjdź, Duchu Święty. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.